Dzień dobry. Dziś złożenia. Jedziemy. Dzisiaj powiemy sobie, jak zrobić takie oto złożenie. Jest to kilka elementów, w zasadzie stosunkowo prostych. Większość z nich pobranych jest ze strony McMaster-Carr. Zresztą mówiłem Wam o tym w zeszłym odcinku, gdzie możecie znaleźć sobie właśnie tego typu komponenty. Może poza listwą zębatą oraz kołem zębatym, które mamy tutaj dodane. Reszta w zasadzie komponentów pochodzi właśnie z McMaster-Carr. Jedyne, co wymodelowałem na potrzeby tego odcinka, to tak naprawdę baza, czyli element, na którym to wszystko zostało osadzone, oraz ten element, nazwałem go karetka, który tutaj się ślizga. Oczywiście, słuchajcie, nie powiem Wam tak naprawdę o wszystkich wiązaniach, które są dostępne w Fusion, bo jest ich naprawdę całkiem sporo, ale takich podstawowych, które właśnie pozwolą już na dzień dzisiejszy bawić się Wam niejako złożeniami w samym Fusion. Zaczynamy od pobrania pliku, który udostępniłem Wam na stronie. Link znajdziecie oczywiście w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli sobie coś takiego złożyć, to bardzo serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia linku, który macie na dole. Kieruje on do stronki modelowanie 3D, gdzie zresztą, jak już dobrze wiecie z poprzednich odcinków, wrzucam właśnie informacje na temat różnego rodzaju informacji dotyczących właśnie mojego kanału. Otwieramy sobie nowy plik poprzez wejście w File, tu robimy Open i Open from Computer. Tu wskazujecie pliczek, który pobraliście ode mnie ze strony i otwieracie go. Będzie tutaj kilka rozrzuconych sobie na płaszczyźnie elementów. No i zaczniemy bawić się złożeniami. Od czego tutaj byśmy zaczęli? Otóż pierwszą rzeczą, którą tak naprawdę musicie zrobić, to zabazowanie elementu. Będzie to tak zwany element, który będzie stanowił niejako odniesienie dla całości naszego złożenia, więc tak naprawdę musimy uziemić niejako jeden z komponentów, które właśnie mamy w naszym projekcie. Należałoby zacząć od tego, że wszystkie elementy, które chcemy dodawać do naszego złożenia, muszą być komponentami, nie mogą być to body. Ze względu na to, że w przyszłości zobaczycie, że jeżeli włączycie funkcję joint, czyli skrót klawiszowy J na klawiaturze, część z elementów stanie się przeźroczysta. Zobaczcie, jak na przykład stworzę sobie kopię jednej ze śrubek, czyli wybieram narzędzie Move, zaznaczam tutaj Move Object Body, klikam w niego i przesuwam. Zobaczcie, że Po kliknięciu Create Copy możemy sobie stworzyć jego kopię, robimy OK i automatycznie ten element ląduje nam w miejscu bodies, tak? Czyli na naszym drzewku ten element ląduje w tym miejscu jako body. No właśnie i w tym momencie, jeżeli ja włączę funkcję joint, automatycznie ten element staje się przeźroczysty, czyli on nie może niejako uczestniczyć w wiązaniu komponentów. Czyli tak naprawdę pierwszą zasadą, którą będziecie zawsze stosować przy robieniu złożeń, będzie konwersja wszystkich waszych elementów, które macie wrzucone w projekt, na komponenty. Jak to zrobimy? Klikamy sobie w nasze body, prawy klawisz myszy i Create Components from Bodies. Automatycznie zobaczcie, teraz wybieram funkcję joint, wszystkie elementy są dostępne jako możliwe do dodania do złożenia. A więc tak, pierwsza rzecz, dodamy naszą bazę, czyli element, który się tutaj znajduje. Właśnie, on też jest jako body, czyli muszę prawy klawisz myszy, Create Components from Bodies. Niezależnie, czy jest on ten element dodany właśnie do wewnętrznej struktury jakiegoś innego komponentu, każdy z tych elementów, który chcemy sobie właśnie wiązać, musi być jako komponent. Czyli kolejna rzecz, ten też musi być komponentem. No to tak naprawdę dodam sobie pierwsze moje wiązanie, pierwsze moje złożenie jako tak zwany rigid joint, czyli to jest element, który będzie nieruchomy względem innego elementu. Więc tak, ten komponent uziemię sobie niejako, czyli powiem Fusionowi, że ten komponent będzie tak zwanym komponentem odniesienia, prawy klawisz myszy na nim, ground. Fusion zapyta mnie, czy chcę złapać pozycję, czyli capture position, lub kontynuować, wówczas zresetowana zostanie pozycja pozostałych komponentów. Więc robię capture position, automatycznie wszystkie nasze elementy, które są dostępne w złożeniu, będą niejako skonfigurowane w pozycji, w której się znajdują. Czyli tak, pierwszą rzecz, którą zrobię, to ustawię sobie i zablokuję pozycję naszej szyny względem naszej bazy. Więc klikam joint. No i teraz musicie złapać sobie tą metodologię, w jaki sposób działamy w Fusion. Otóż bardzo fajną funkcją jest to, że Fusion pokazuje nam punkty charakterystyczne, za które możemy łapać nasz komponent. No i w większości przypadków akurat w tym złożeniu będą to średnice, a w zasadzie będą to środki otworów. I teraz po kliknięciu w płaszczyznę ja sobie mogę zablokować niejako ułożenie kursora na tej płaszczyźnie poprzez wciśnięcie klawisza Ctrl. Klikam sobie w Ctrl, automatycznie zobaczcie, ten element staje się przeźroczysty, on mi nie przeszkadza w robieniu tego złożenia. No i tutaj sobie zaznaczam tą pozycję. Moja szyna ląduje już w odpowiednim miejscu. I teraz już zobaczcie, jeżeli chciałbym ją przesunąć, to tak jak pozostałe komponenty mogę sobie chwycić i przesuwać, tak tej szyny już ruszyć nie mogę, ponieważ ona przytwierdzona jest złożeniem rigid do bazy, tak? Czyli w tym momencie nie mam problemu z tym, żeby ten element ruszać. No dobrze, kolejnym takim elementem, który tutaj bym chciał zrobić, to jest dokręcenie niejako naszej szyny do podłoża, czyli wybiorę sobie tą śrubę. Jest to śruba z McMaster-Carra.
I dokładnie tym samym wiązaniem, czyli wiązaniem rigid, zainstaluję taką śrubę w tym miejscu. Czyli wybieram J na klawiaturze, zbliżę się troszeczkę, klikam na tą powierzchnię, przyciskam Ctrl i zaznaczam. I moje wiązanie chciałem, żeby się dokładnie znalazło w tym miejscu, czyli klikam w tą powierzchnię, wciskam Ctrl i daję OK. Automatycznie śruba ustawia się w odpowiednim kierunku, pasuje mi to wiązanie, robię OK. No i dobrze, to teraz słuchajcie. Było kiedyś, jak <laughs> oglądaliście poprzednie odcinki, o czymś takim jak szyki liniowe. No więc wykorzystam sobie możliwość wykonania takiego szyku. Oczywiście Capture Position, znowu łapię tą pozycję, w której się znajduję. Zaznaczam tak, jeśli chodzi o mój szyk, będzie to oczywiście Bodies, Object, będzie to ten element. Pamiętacie, musimy wyznaczyć kierunek przesuwania. No i teraz tak, interesuje mnie tutaj funkcja spacing, nie extend, tylko spacing, więc generalnie wybiorę sobie spacing, czyli odległość, no i w mojej szynie śruby znajdują się w odległości dokładnie co 60 mm. Będzie ich 6, więc wpisuję liczbę wystąpień 6, robię OK i mam już niejako moją szynę przytwierdzoną do bazy. Mamy dodane śruby, czyli OK. To teraz dodamy sobie niejako funkcję podróżowania tego naszego wózka po szynie właśnie za pomocą tak zwanego jointa, który nazywa się linear. Linear, jak kto woli, po prostu będzie to ruch liniowy. Czyli wybieram sobie ponownie joint. Moją pozycją odniesienia będzie ta pozycja, zaznaczę sobie narożniczek i ona chciałbym, żeby znalazła się dokładnie w tym miejscu. Czyli najeżdżam sobie tutaj na tą pozycję, również na środku, z tym, że dobrze by było, żeby było na tej powierzchni, klikam OK. No i teraz, o, chyba nie trafiłem, czyli jeszcze raz usuwam i to będzie ta powierzchnia. Pyk. On już się znalazł w odpowiednim miejscu. No i teraz cóż, nie jest to funkcja rigid, chciałbym, żeby to była funkcja linear, czyli to będzie wiązanie o innym sposobie poruszania się. I żeby zmienić sposób wiązania, przechodzę sobie do zakładki Motion. Tutaj znajdują się kilka różnych rodzajów ruchów. Oczywiście obrót na razie mnie nie interesuje, nie chcę, żeby on się obracał. Będzie to funkcja slider, czyli będzie to przesuwanie się w różnych pozycjach. No i teraz tak, Fusion bardzo fajnie pokazuje nam niejako sposób poruszania się lub możliwości poruszania się przy wybranym rodzaju złożenia. Zobaczcie, że każdy z nich będzie animowany w różny sposób. To jest tak zwany cylindrical, czyli coś, co może się obracać i przesuwać. Tutaj mamy obrót tak zwany pin slot. Kolejnym będzie planar, czyli niejako może się poruszać w X i w Y po powierzchni. No i oczywiście mamy też ball joint, czyli tak naprawdę może się obracać w dowolnym kierunku. Więcej o złożeniach dowiecie się ze stronki, tam wrzucę, o ile już nie wrzuciłem, animowane gify dotyczące każdego ze złożeń. My się tutaj zajmiemy bardziej stworzeniem już gotowego złożenia, które pokażę Wam niejako, w jak prosty sposób możemy sobie składać poszczególne elementy ze sobą. Czyli wybieram w tym miejscu funkcję slider. No i teraz chciałbym, żeby on się jednak nie przesuwał w poprzek, a jednak wzdłuż, czyli wybieram sobie Y-axis. To już wystarczy. Widzicie, w jaki sposób porusza się mój wózek względem szyny. Robię OK. I w tym momencie zobaczcie, jak ja się odsunę troszeczkę od mojej szyny, mogę ją przesuwać wzdłuż mojej prowadnicy, tak? Czyli tak naprawdę ten wózek już sobie bez problemu pracuje w miejscu, które mnie interesowało. Dobra, kolejnym jointem, który tutaj dodam, będzie dodanie tej listwy zębatej do mojej bazy, czyli jak się pewnie domyślacie, wybiorę sobie jointa rigid, zaznaczam tą powierzchnię, no zbliż się dziadzie, klikam razem z kontrolem, wybieram tą powierzchnię i robię OK. Dobra. Zobaczcie, że automatycznie Fusion zanimował mi to połączenie. Nie chcę, żeby to było połączenie typu slider, tylko rigid. Jak widać, zapamiętuje on niejako ostatnio wybrane położenie, a jeżeli wybierzemy funkcję rigid, on tak fajnie trzęsie naszym całym modelem, że widzimy, że automatycznie to połączenie jest stałe, czyli znowu nie mogę sobie tutaj nic ruszyć. Mogę sobie tym wózkiem bezproblemowo poruszać, ale żadnym innym elementem nie będę w stanie tu działać. I teraz tak, wykorzystam sobie jedną z tych śrub i zainstaluję ją w tym otworze, czyli wybieram sobie znowu J, dojeżdżam tutaj do tego miejsca, zaznaczam ją z kontrolem, pyk, wybieram sobie tutaj ten otwór, z kontrolem wybieram pyk, no i w złym kierunku mi się on obrócił. I teraz co zrobić, żeby on mi się obrócił? Oczywiście mógłbym wykorzystać do tego tak zwane gizmo, czyli element, przy pomocy którego jesteśmy w stanie sobie obracać, ale w sumie to on jest chyba tutaj w tym miejscu nawet niedostępny. Zróbmy sobie tak zwanego flipa. Zobaczcie, na dole macie taką funkcję, która umożliwia nam zmianę kierunku zadziałania funkcji joint. No i w tym momencie moja śruba pojawiła się już w dobrym miejscu. OK. No i teraz ponownie wykorzystamy sobie niejako szyk liniowy. Klikam sobie szyki liniowe, jest to funkcja, którą tutaj mamy. Klikam Capture Position. No i teraz moje body, które chciałbym przesunąć, to będzie ta śruba. Direction oczywiście ten kierunek. No i teraz słuchajcie, nie chciałbym, żeby to była odległość, bo ta odległość jest mi nieznana. Znam tylko odległość między pierwszym a piątym oraz liczbę wystąpień. Czyli wiemy, że quantity będzie 5. No jeśli chodzi o odległość, wybieramy sobie extend, no i jedziemy.
Jak widać, w tym miejscu mamy dokładnie 280 mm. Automatycznie te trzy pozostałe też nam się pięknie złożą. Robimy OK i mamy już pięknie przykręconą tą naszą listwę zębatą do podłoża. Ruszyć jej nie możemy, śrub też nie możemy ruszać, rusza się nam jedynie wózek i pozostałe komponenty naszego złożenia. Kolejnym złożeniem, które w naszym projekcie sobie zrobimy, będzie tak zwane złożenie typu rotate, czyli coś, co będzie pozwalało się niejako osi silnika oraz temu kołu zębatemu obracać się wokół własnej osi. Więc wybieram sobie joint, zaznaczam sobie moje koło zębate, potem zaznaczam wierzch osi, klikam w tym miejscu. No i oczywiście w złym kierunku się zainstalowało, więc wybieram flipa, teraz jest OK i kończymy nasze wiązanie. I teraz tak, zwróćcie uwagę na to, że nasz silnik składa się z dwóch body. Więc teraz, żeby zrobić wiązanie między nimi, musiałbym tak naprawdę ponownie wykonać sobie tak zwane wiązanie typu rotate, z tym, że nie da się go zrobić pomiędzy dwoma body. Musimy mieć komponenty. No to znowu klikamy sobie Create Component from Bodies, ponownie na drugim Create Components from Bodies i teraz między tymi dwoma komponentami, które teraz zrobiliśmy, możemy sobie zrobić wiązanie typu rotate. Czyli teraz wybieram sobie joint, zaznaczam oś silnika, klik i drugim elementem będzie powierzchnia. I znowu klik. No i teraz zobaczcie, co się stało. Odwróciła nam się ta oś. OK, możemy sobie zostawić flipa. No i teraz dodajemy funkcję motion, że ma być to tak zwany rotate. No i zobaczcie, że już ten element może się nam kręcić. Jako że koło zębate jest związane funkcją rigid, czy tam wiązaniem rigid z tą osią, no to w tym momencie ten element będzie mógł się już kręcić. Kolejną rzeczą, którą możemy tutaj sobie teraz zrobić, będzie przywiązanie silnika do naszego wózka. No to wybieramy sobie joint, zaznaczamy górną powierzchnię, wciskamy Ctrl, zaznaczamy ten element, no i znowu tutaj klikamy, robimy OK. No i teraz nie chcemy rotate, nie przejmujmy się tym, że ten element został oderwany. Chcemy mieć motion rigid, OK, ale jeszcze pozycja nam się nie podoba. No to musimy ją sobie obrócić, czyli to sobie obrócę o 90 stopni. No i teraz chciałbym, żeby on był sflipowany, czyli <laughs> nie pod niego obracałem, teraz będzie dobrze. Robię OK, tylko pytanie, czy zaznaczyłem odpowiednią powierzchnię. Nie. To jest zła powierzchnia, czyli jeszcze raz. Tu jest w porządku powierzchnia, a powierzchnia, do której chciałem przyłożyć, będzie ta. I robię OK.
Robię flipa i teraz powinno być w porządku. Zobaczcie, Fusion tam troszkę pomieli. Nasze koło zębate wraz z osią wylądowało na swoim miejscu. Czyli tak naprawdę mimo iż wiązanie zrobiliśmy pomiędzy samym silnikiem a wózkiem, w późniejszym czasie jak kliknęliśmy OK, automatycznie nasza oś razem z kółkiem zębatym wylądowała na swoim miejscu. No to teraz w zasadzie pozostaje nam położenie naszego wózka na naszym elemencie liniowym. Czyli wybieramy sobie jointa, klikamy tutaj w to miejsce, potem szukamy sobie środka tego elementu, OK, no i odwracamy go o 90 stopni. Zróbmy OK. Dobra, czyli teraz tak naprawdę nasz silnik może się poruszać liniowo. No i jeszcze dodatkowo tak naprawdę mamy możliwość tutaj wyboru połączenia ruchomego. I teraz zastosujemy sobie pewnego rodzaju trik, czyli tak naprawdę ułożymy sobie nasze koło zębate względem naszej listwy. Żeby to zrobić w prosty sposób, tak naprawdę wystarczy, że ukryjemy sobie wszystkie pozostałe komponenty i dopasujemy nasze wiązanie, żeby pozycja zerowa była zapamiętana. Czyli klikamy sobie oczka przy poszczególnych elementach, tak żeby one nam nie przeszkadzały. I już będziemy dobrze widzieć. I zobaczcie, jesteśmy w stanie sobie teraz to nasze wiązanie ustawić w tym miejscu. No, zakładam, że tak będzie w porządku. No to teraz słuchajcie, Capture Position, możemy to sobie wybrać tutaj z górnej pozycji naszego menu. Klikam OK, automatycznie pozycja została zapamiętana, mogę sobie już te elementy z powrotem przywrócić. I teraz chciałbym, żeby obrót naszego wózka oraz obrót naszego zestawu osi wraz z kołem zębatym był skorelowany. Muszę dodać coś takiego, co się w Fusion nazywa Motion Link, czyli połączenie się dwóch różnych ruchów. Kliknijmy sobie zatem w Assemble i klikamy w Motion Link. I teraz co będzie należało do naszego Motion Link? Jednym z jointów będzie ten obrót, klikamy w niego, a drugim z ruchów będzie ruch liniowy, czyli ten joint. Klikamy w niego. Robimy OK i zobaczcie, że już Fusion zaczyna nam niejako animować nasze połączenie. I teraz tak, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że nasze <laughs> koło zębate lub ruch naszego koła zębatego nijak nie idzie w parze z tym, jak wygląda ruch naszej karetki. Więc teraz musielibyśmy przeliczyć, jaki jest rzeczywisty ruch naszego koła zębatego. Moduł jest 1 mm, ilość zębów 12, więc tak naprawdę muszę szybciutko przeliczyć sobie, ile wykonuje takie koło zębate w trakcie jednego obrotu. Więc włączam sobie kalkulator I mamy 12 mm średnicy razy 3,14, czyli pi, czyli mamy 37,68. Czyli edytuję sobie mój motion link i w trakcie jednego obrotu, czyli angle, mój dystans jest 37,68. Robię Enter. I zobaczcie, co się dzieje. Moje koło zębate idzie dokładnie tak, jak powinno iść. Jeszcze sobie wyłączmy widoczność tych elementów, które mogłyby nam zasłaniać. A to sobie jeszcze wyłączę to. I zobaczcie, że ruch idzie dokładnie w parze z tym, co się powinno dziać. Czyli niejako wykorzystaliśmy sobie ruch obrotowy, który mamy na osi wraz z kołem zębatym, z posuwem, jaki nam się tutaj dzieje. No to co? To teraz tak dla sportu dodajmy sobie jeszcze kilka połączeń ze śrubkami i tak naprawdę kończymy zabawę. Czyli wybieram sobie joint, zaznaczam tą śrubę, klikam Ctrl i wybieram to miejsce. Ciach, robię OK. Dodajmy sobie szyk liniowy, czyli wybieram sobie pattern, capture position, zaznaczam w tym miejscu type body, kierunek robimy jeden, a potem drugi. I robimy tak, w tym kierunku robimy sobie 26 mm, wystąpienia 2 i w tym kierunku również 26 mm i wystąpienia 2. Robimy OK. Jesteśmy w domu. To teraz jeszcze sobie skopiuję jedną sztukę, czyli wybieram narzędzie Move, zaznaczam komponent, wybieram, że ma być zrobiona kopia, odsuwam go sobie. Pamiętajmy, że każda kopia automatycznie ląduje nam w katalogu body. My musimy to body przekształcić w komponent i wówczas dopiero będziemy w stanie sobie tworzyć kolejne złożenia. Czyli teraz ponownie zaznaczam sobie joint, wybieram powierzchnię, środek naszego elementu i zaznaczam tę powierzchnię. Czekam, aż śrubka przyjdzie na swoje miejsce. Jest to oczywiście rigid joint. No i tutaj ponownie wykorzystamy sobie nasze szyki, czyli zaznaczam szyk liniowy, to jest moje body. Wybieram sobie kierunki, jest to jeden z kierunków, potem drugi z kierunków, ciach. No i tutaj robimy sobie 30 mm powinno być, nie 30. W tym kierunku, 30 w drugim. I wystąpienia tutaj mamy 2. I tutaj też 2.
I tym sposobem tak naprawdę dokonaliśmy pełnego złożenia elementu, który nie dość, że jest poprawnie skonfigurowany, to jeszcze zobaczcie, animuje sobie niejako nasze połączenie. W ten oto prosty sposób, wykorzystując tylko 3 z 6 dostępnych różnych połączeń, zrobiliśmy sobie połączenie, które naprawdę funkcjonalnie pokazuje nam, w jaki sposób będzie się zachowywać nasz model wykonany w Fusion.
To by było wszystko w dniu dzisiejszym. Troszeczkę pozostawiam pewien niedosyt. Nie omówiłem wszystkich złożeń, ale to zrobiłem specjalnie, żebyście jednak troszeczkę wchodzili na stronę i dowiadywali się części rzeczy z artykułów, które dla Was przygotowuję przez stronę. Oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, przeklikamy się przez pozostałe jointy i pokażę Wam niejako na przykładach, w jaki sposób je wykorzystać. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, nie znalazłem w swoich projektach zastosowania dla pozostałych jointów. Oczywiście możecie pracować na połączeniach kulowych, możecie wykorzystywać sobie tego typu połączenia, aczkolwiek ja, będąc takim, powiedzmy, no troszeczkę bardziej zaawansowanym już użytkownikiem, nigdy w życiu z nich nie skorzystałem. Głównie korzystam z połączeń typu rigid, głównie korzystam z połączeń typu rotate lub linear. I przyznam szczerze, to są trzy tak naprawdę kluczowe niejako złożenia, które wykorzystuję w swoich projektach. Oczywiście możecie rozwinąć się niejako i spróbować wykorzystać pozostałe z nich, ale to już pozostawiam Wam na zasadzie zajawki. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować patronom, którzy wspierają ten kanał i dzięki Wam ja widzę sens rozwoju tego wszystkiego. Oczywiście, jeżeli chcecie dołączyć do grona patronów, możecie to zrobić, postawić mi wirtualne piwko. Stronkę znajdziecie tu i oczywiście w opisie filmu. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Wielkie, serdeczne dzięki za to, że oglądacie. No i do zobaczenia. Cześć!